13 czerwca 1944 roku, godzina 4:13 rano. Kanał La Manche wzburzył się pod szarym świtem, gdy pierwsza z hitlerowskich broni odwetu wrzasnęła w kierunku Londynu z prędkością 640 km na godzinę. Bomba latająca V1, bezpilotowy samolot napakowany niemal tonną materiałów wybuchowych, stanowiła desperacką próbę Niemiec, by terrorystycznymi bombami zmusić Brytanię do kapitulacji. W swoim podziemnym bunkrze pod Berlinem Adolf Hitler studiował raporty startowe z zimną satysfakcją. Fieseler Fi-103, jak nazywali go jego inżynierowie, przywróci niemiecką przewagę przez technologiczny terror. Ale czego Hitler nie wiedział, to że 145 km po drugiej stronie kanału amerykańscy inżynierowie już uczynili jego cudowną broń przestarzałą. Głęboko w tajnych laboratoriach Bell Telephone spędzili 3 lata, doskonaląc system radarowy tak precyzyjny, że mógł śledzić małe, szybkie cele na dużym dystansie. SCR-584, w połączeniu z rewolucyjnymi zapalnikami zbliżeniowymi i mechanicznymi komputerami, miał zamienić niemiecką V1 z nie do powstrzymania broni terroru w latający cel do strzelania. W ciągu tygodni niemiecki wywiad miał zgłosić coś niemożliwego. W szczytowych sektorach operacyjnych brytyjskie działa przeciwlotnicze osiągały wskaźniki zniszczenia zbliżające się do 96% przeciwko V1. Jeden strzał, jedno zabójstwo, niemal za każdym razem. Broń, która miała postawić Brytanię na kolanach, była niszczona z druzgocącą skutecznością. Rano 13 czerwca 1944 roku pułkownik Max Wachtel stał w zamaskowanym bunkrze w Salo we Francji, obserwując techników wykonujących ostatnie przygotowania. Wokół niego rozciągało się 55 betonowych ramp startowych, każda skierowana wprost na Londyn oddalony o 240 km. Po miesiącach piekła rozwojowego, awarii technicznych i nalotów alianckich, które opóźniły program, operacja Eisenfall była wreszcie gotowa. Bomba latająca V1, obiecana przez Hitlera broń odwetu, miała sterroryzować Brytanię do kapitulacji. Broń była druzgocąco prosta. 7,5-metrowy bezpilotowy samolot napędzany silnikiem odrzutowym, niosący 850 kg materiałów wybuchowych. Przy 640 km na godzinę i wysokości 600 metrów leciał zbyt szybko dla myśliwców i zbyt nisko dla konwencjonalnych dział przeciwlotniczych. Niemieccy inżynierowie wierzyli, że znaleźli idealną lukę w brytyjskiej obronie. O 4:13 rano Wachtel wydał rozkaz. Pierwsza V1 wystartowała z rykiem płomieni i charakterystycznym dźwiękiem silnika odrzutowego, który wkrótce miał terroryzować Londyn. W ciągu minut poszły kolejne. Do świtu 2010 roku, maja do stycznia było w powietrzu, rozpoczynając to, co Niemcy pewnie spodziewali się, że będzie druzgocącą kampanią.
Pierwsze uderzenia wywołały dokładnie ten terror, jakiego Hitler sobie wyobrażał. Te bezpilotowe bomby nie dawały ostrzeżenia, po prostu się pojawiały, silniki wyłączały się sekundy przed masywnymi eksplozjami, które spłaszczały budynki. W ciągu 24 godzin wystrzelono 244 V1 na Brytanię, 144 przekroczyły wybrzeże. Brytyjska obrona wydawała się przytłoczona. Czego Hitler nie wiedział, to że amerykańscy inżynierowie przewidzieli dokładnie ten scenariusz 3 lata wcześniej. Cichaczem rozwijali najbardziej zaawansowany system radarowy na świecie, specjalnie zaprojektowany do śledzenia małych, szybkich, nisko lecących celów. System radarowy SCR-584 był już operacyjny w starannie wybranych miejscach wokół Brytanii, a jego operatorzy uczyli się, jak obrócić niemiecką technologię przeciwko sobie. Bardziej złowieszcze dla niemieckiego programu V1, Amerykanie rozwiązali fundamentalny problem, który czynił bombę latającą tak trudną do przechwycenia. Stworzyli zapalnik zbliżeniowy, który mógł detonować pociski artyleryjskie w śmiertelnym zasięgu od dowolnego celu, niezależnie od prędkości czy manewrowości. W połączeniu z kierownikiem dział M9, mechanicznym komputerem, który mógł przewidzieć, gdzie poruszający się cel będzie za kilka sekund, amerykańska technologia miała zademonstrować coś, co Niemcy uważali za niemożliwe. Broń terroru V1 miała stać się najdroższym dronem docelowym na świecie, a niemiecki wywiad wojskowy był kompletnie nieprzygotowany na to, co nastąpi. Luty 1941 rok, niemal 3 lata przed tym, jak pierwsza V1 wrzasnęła w kierunku Londynu, dr Merle Tuve stał w MIT Radiation Laboratory, obserwując techników kalibrujących system radarowy, który zrewolucjonizuje wojnę. Opracowany w MIT i zintegrowany z kierownikiem dział M9 Bell Labs, SCR-584 reprezentował najbardziej zaawansowaną technologię elektroniczną na świecie. Czego Niemcy studiujący brytyjskie możliwości radarowe nie zdawali sobie sprawy, to że amerykańscy inżynierowie już wyprzedzili każdy istniejący system o lata. SCR-584 reprezentował rewolucyjną technologię. Działając na 2700 MHz w porównaniu do niemieckich systemów średnio 560 MHz, mógł rozróżniać cele z bezprecedensową precyzją. Prawdziwym przełomem była integracja. Radar przekazywał dane bezpośrednio do kierownika dział M9, mechanicznego komputera ważącego 3,6 tony, który obliczał przechwycenie celu w ciągu sekund. Dr Ivan Gethin z MIT ustalił wymagające kryteria: śledzić cele przy 800 km na godzinę niezależnie od rozmiaru czy wysokości, dostarczać dokładne dane dla zasięgów artyleryjskich 18 km i działać automatycznie bez wysoko wykwalifikowanych operatorów. Zapalnik zbliżeniowy reprezentował najściślej strzeżony sekret. Ten miniaturowy radar mógł automatycznie detonować pociski przy zbliżaniu się do dowolnego celu, mnożąc skuteczność przeciwlotniczą przez czynniki 10 do 20. Do 1943 roku SCR-584 osiągał 90% trafień przeciwko dronom docelowym lecącym 480 km na godzinę podczas testów. Gdy pierwsze systemy dotarły do Brytanii, zostały zainstalowane z niezwykłą tajemnicą.
Niemiecki wywiad wykrył nowe instalacje antenowe, ale nie mógł określić ich celu. Amerykanie wyciągnęli wnioski z niemieckich błędów podczas bitwy o Brytanię. Zamiast umieszczać wszystkie instalacje radarowe wzdłuż wybrzeża, gdzie były narażone na ataki, stanowiska SCR-584 zostały rozmieszczone w głębi południowo-wschodniej Anglii. Wielokrotne radary mogły śledzić te same cele z różnych kątów, zapewniając redundantne pokrycie i niewiarygodną dokładność. System został zaprojektowany do śledzenia wszystkiego lecącego między poziomem gruntu a 12 km wysokości, na dystansach do 113 km. Niemiecki wywiad całkowicie nie docenił tego, co przeciwko nim rozwijano. Przechwycone komunikaty Luftwaffe z początku 1944 roku pokazywały niemieckich pilotów raportujących zwiększoną dokładność przeciwlotniczą, ale niemieccy dowódcy przypisywali to lepszemu treningowi lub dodatkowym działom. Nie mieli pojęcia, że amerykańska technologia fundamentalnie zmieniła zasady wojny powietrznej. Matematyczna precyzja systemu SCR-584 oznaczała, że prędkość niemieckich samolotów nie była już znaczącą przewagą obronną. Kierownik M9 mógł przewidzieć, gdzie będzie dowolny cel do 30 sekund w przyszłości, uwzględniając wysokość, prędkość, zmianę kierunku, a nawet warunki wiatrowe. Zapalniki zbliżeniowe eliminowały potrzebę bezpośrednich trafień. Po raz pierwszy w historii artyleria przeciwlotnicza mogła angażować szybkie, nisko lecące cele z niemal pewnym wskaźnikiem sukcesu. Czego niemieccy planiści wojskowi nie zdawali sobie sprawy, to że bomba latająca V1, zaprojektowana do wykorzystania ograniczeń istniejących brytyjskich systemów radarowych i przeciwlotniczych, była idealnie przystosowana do zademonstrowania przytłaczającej przewagi amerykańskiej technologii. Przewidywalna ścieżka lotu V1, stała prędkość i niezdolność do manewrowania uczyniłyby ją idealnym celem dla systemu SCR-584. Zamiast przytłoczyć brytyjską obronę, V1 miała potwierdzić amerykańską inżynierię w najbardziej dramatyczny sposób. 3 sierpnia 1944 roku, godzina 14:17 podpułkownik Harold E. Hartney obserwował ze swojego stanowiska dowodzenia koło Dover, jak znajomy trzask silnika odrzutowego V1 zbliżał się zza kanału. Przez 7 tygodni te bronie terroru spadały na Brytanię w tempie 100 dziennie. Ale dzisiaj nastąpił punkt zwrotny, który niemiecki wywiad miał trudności ze zrozumieniem. Dzisiaj kompletna sieć obronna SCR-584 była po raz pierwszy w pełni operacyjna. Na stanowiskach radarowych w całej południowo-wschodniej Anglii operatorzy SCR-584 śledzili nadlatującą V1 od momentu przekroczenia francuskiego wybrzeża. Mechaniczna precyzja była nadzwyczajna. Gdzie wcześniejsze systemy radarowe dostarczały przybliżone namiary i grube oszacowania wysokości, SCR-584 wyświetlał dokładne współrzędne aktualizowane co sekundę. Zasięg 43 tysiące metrów i zbliża się.
Wysokość 640 metrów. Prędkość 647 km na godzinę na kursie 315 stopni. Informacje automatycznie płynęły do baterii A 184 Batalionu Artylerii Przeciwlotniczej, rozmieszczonej koło Hastings. Tutaj kierownik działu M9 otrzymywał dane radarowe i zaczynał obliczać rozwiązanie przechwycenia. Mechaniczny komputer, ważący 4 tony i zawierający ponad 160 precyzyjnych kół zębatych, rozwiązywał równania balistyczne, których ukończenie zajęłoby ludzkim kalkulatorom godziny. W 3,7 sekundy określił dokładne rozwiązanie ostrzału dla czterech 90 mm dział przeciwlotniczych. Matematyczna precyzja była nadzwyczajna. Kierownik M9 obliczał dokładne rozwiązania ostrzału, gdy cel był jeszcze kilometry dalej. Cztery działa 90 mm strzeliły w sekwencji, pociski czasowane na stworzenie śmiertelnego wzoru pudełkowego 23 sekundy w przyszłości. Gdy V1 weszła w tę strefę zabójczą, zapalniki VT detonowały automatycznie. O 14:18 eksplozja nastąpiła 14 metrów od bomby latającej, wysyłając odłamki przez jej aluminiową skórę. V1 pochyliła się w dół i eksplodowała nieszkodliwie na pustym polu. Całkowity czas zaangażowania 67 sekund. Wystrzelono 4 pociski, zniszczono jeden cel, nie wymagano ludzkiego celowania. Niemiecki wywiad monitorujący brytyjski ruch radiowy wykrywał odniesienia do udanych przechwytów, ale przypisywał je propagandzie. Szacowali, że brytyjskie wskaźniki zniszczenia nie mogą przekroczyć 20 do 30% na podstawie znanych ograniczeń technologicznych. Ta porażka wywiadowcza okazała się katastrofalna. Niemieccy dowódcy przydzielali zasoby na zwiększenie tempa startów zamiast poprawy przeżywalności broni, masowo produkując bomby latające, które amerykańska technologia niszczyła z matematyczną pewnością. Matematyczna precyzja amerykańskiej obrony przeciwlotniczej reprezentowała fundamentalną zmianę w wojnie, której niemiecka doktryna wojskowa nie mogła pojąć. Zaprojektowali V1 do wykorzystania ludzkich ograniczeń w śledzeniu i celowaniu. Nigdy nie przewidzieli mechanicznych systemów, które mogły całkowicie wyeliminować błąd ludzki. 7 września 1944 roku. W bunkrze wywiadowczym pod Berlinem Oberführer Walter Schellenberg studiował przechwycenia, które przeczyły każdemu założeniu o brytyjskich możliwościach. Podczas szczytu tygodnia 28 sierpnia, 3 września niemieckie stanowiska wystrzeliły 316 V1. Brytyjska obrona twierdziła, że zniszczyła 279, wskaźnik zabójstw 92,7%, który niemieccy inżynierowie upierali się, że jest technicznie niemożliwy.
Bardziej niepokojąca była precyzja. V1 były niszczone przez eksplozje zbliżeniowe z nadprzyrodzoną dokładnością, sugerującą systemy celowania, których niemiecka technologia nie mogła dorównać. Nowe układy antenowe przy brytyjskich stanowiskach dział nie pasowały do żadnego znanego projektu radarowego. Przechwycone brytyjskie komunikaty odnosiły się do SCR-584 i kierowników M9, oznaczeń sprzętu, których niemiecki wywiad nie mógł zidentyfikować. Niemieccy piloci testowi raportowali ciągłe śledzenie od startu, z radarem utrzymującym namiar niezależnie od manewrów elewacyjnych. Bardziej złowieszcze, niemieckie stacje monitoringu wykrywały brytyjskie komunikaty radiowe sugerujące, że pojedyncze V1 były angażowane przez wielokrotne baterie dział jednocześnie. Ten poziom koordynacji wymagał systemów wymiany danych, których Brytyjczycy według niemieckiego wywiadu nie posiadali. Niemiecka doktryna zakładała, że działa przeciwlotnicze działały niezależnie, z minimalną koordynacją poza lokalnymi strukturami dowodzenia. Brytyjczycy wydawali się stworzyć zintegrowaną sieć obronną, która traktowała południowo-wschodnią Anglię jako jeden system broni. Technologia zapalników zbliżeniowych reprezentowała najbardziej niepokojącą lukę wywiadowczą. Niemieccy inżynierowie analizujący wraki V1 znaleźli dowody wzorów wybuchowych, które wymagały automatycznej detonacji zbliżeniowej. Ale niemieccy naukowcy pracowali nad podobną technologią od lat bez osiągnięcia niezawodnych rezultatów. Miniaturyzacja wymagana do zmieszczenia czujników zbliżeniowych w pociskach artyleryjskich wydawała się poza obecnymi możliwościami technologicznymi, a jednak Brytyjczycy najwyraźniej używali takich urządzeń rutynowo. Zespół analityczny Schellenberga obliczył wskaźniki zużycia amunicji, które również przeczyły niemieckim oszacowaniom wywiadowczym. Na podstawie obserwowanych brytyjskich pozycji dział i szacowanego tempa ostrzału, zniszczenie ponad 90% nadlatujących V1 powinno wymagać masywnego zużycia amunicji artyleryjskiej. Jednak brytyjska zdolność produkcji amunicji, starannie monitorowana przez niemiecki wywiad, nie wydawała się wystarczająca do wspierania tak intensywnych operacji przeciwlotniczych. Brytyjczycy albo osiągali niemożliwe wskaźniki skuteczności, albo ukrywali znaczne możliwości produkcji amunicji. Niemieckie samoloty próbujące fotografować brytyjskie baterie dział raportowały śledzenie i angażowanie na dystansach przekraczających znane brytyjskie możliwości radarowe. Odrzutowce Mistrzostwom Europy 262 lecące ponad 800 km na godzinę i na wysokości ponad 9 km były śledzone ciągle i angażowane z niesamowitą dokładnością. To sugerowało technologię radarową o charakterystykach rozdzielczości i zasięgu, które niemieccy inżynierowie uważali za teoretycznie niemożliwe przy użyciu znanej elektroniki. Obraz wywiadowczy namalowany przez te raporty sugerował, że brytyjska technologia obronna rozwinęła się poza niemieckie zrozumienie.
Ale niemiecka doktryna wojskowa, oparta na założeniach przewagi technologicznej, nie mogła przyjąć takich wniosków. Zamiast tego niemieckie raporty wywiadowcze racjonalizowały niemożliwe statystyki przez wymyślne teorie obejmujące brytyjską propagandę, zmodyfikowane procedury raportowania i manipulację statystyczną zaprojektowaną do przesadnego przedstawiania sukcesu obronnego. Ta racjonalizacja miała okazać się katastrofalna dla niemieckiego planowania strategicznego. Przekonani, że brytyjskie twierdzenia to propaganda, niemieccy dowódcy kontynuowali przydzielanie zasobów na zwiększenie tempa produkcji V1 zamiast poprawy przeżywalności broni. Produkowali bomby latające szybciej niż kiedykolwiek, najwyraźniej nieświadomi, że amerykańska technologia niszczy je z niemal idealną skutecznością. Matematyczna precyzja przechwytów SCR-584 reprezentowała rewolucję technologiczną, której niemieckie agencje wywiadowcze nie mogły wykryć ani zaakceptować. Przewidzieli brytyjskie ulepszenia obronne, ale nigdy nie wyobrazili sobie, że amerykańska inżynieria może wyeliminować fundamentalne zalety, które czyniły V1 wykonalną. Broń zaprojektowana do przytłoczenia brytyjskiej obrony zamiast tego potwierdzała amerykańską przewagę technologiczną w najbardziej dramatyczny sposób. 15 października roku 1944 sierżant sztabowy James Morton obserwował 3 V1 zbliżające się jednocześnie na swoim ekranie SCR-584. To, co nastąpiło, zademonstrowało przewagę technologiczną, która uczyniła niemieckie bronie terroru przestarzałymi. Bateria A zaangażowała pierwszą V1 na 43 tysiące metrów. Cztery działa strzeliły w sekwencji pociski czasowane na stworzenie śmiertelnego wzoru 23 sekundy w przyszłości. V1 poleciała prosto w strefę zabójczą i została zniszczona. Jednocześnie baterie C i F zniszczyły pozostałe cele, używając identycznych procedur. Całkowity czas zaangażowania 67 sekund. Amunicja 12 pocisków. Wskaźnik sukcesu 100%. Prędkość i skuteczność reprezentowały postępy technologiczne, których niemiecki wywiad nie mógł wyjaśnić. Zapalniki zbliżeniowe VT osiągnęły 98% niezawodności w operacjach polowych, praktycznie każdy pocisk detonował w optymalnym zasięgu. Niemieccy naukowcy zmagali się z osiągnięciem 60 do 70% niezawodności w warunkach laboratoryjnych. Amerykanie udoskonalili i masowo wyprodukowali technologię, której niemiecki przemysł nie mógł odtworzyć. Niemieckie próby penetracji obrony SCR-584 ujawniły dokładność śledzenia przekraczającą teoretyczne granice. Zmodyfikowane V1 były śledzone ciągle od startu do zniszczenia niezależnie od manewrów elewacyjnych.
Pojedyncze cele były angażowane jednocześnie przez wiele baterii z idealną koordynacją, możliwości, których niemieckie systemy komunikacyjne nie mogły wspierać. 30 listopada 1944 roku ostatnia niemiecka V1 eksplodowała nieszkodliwie na polu w Kent, zniszczona przez artylerię kierowaną SCR-584 na 39 tysięcy metrów. Amerykańska technologia radarowa zakończyła jedno z najbardziej decydujących zwycięstw technologicznych w historii wojskowej. Statystyki kampanii zebrane przez brytyjskie dowództwo przeciwlotnicze opowiadały niezwykłą historię. Od czerwca do listopada 1944 roku Niemcy wystrzelili 9521 V1 w kierunku Brytanii. Z 7488, które przekroczyły kanał, siły obronne zniszczyły do 7194 w szczytowych okresach operacyjnych. W najbardziej skutecznych sektorach przybrzeżnych wskaźniki zabójstw osiągnęły 96,1%. Średnie zużycie amunicji w tych strefach 3,2 pocisku na cel, w porównaniu do tradycyjnych operacji przeciwlotniczych wymagających 200 do 400 pocisków na zabójstwo. Analitycy początkowo kwestionowali te liczby jako propagandę. Żaden system nie mógł zbliżyć się do takiej precyzji. Ale szczegółowa analiza ujawniła wzory, które przeczyły zrozumieniu, stałe wskaźniki trafień niezależnie od pogody, wysokości czy kąta podejścia. Amerykanie stworzyli technologię odporną na czynniki środowiskowe, które ograniczały każdy inny system radarowy. Statystyki zapalników zbliżeniowych były szczególnie szokujące dla niemieckich naukowców zajmujących się bronią. Zapalniki VT osiągały wskaźniki niezawodności przekraczające 98%, co oznaczało, że praktycznie każdy wystrzelony pocisk detonował w optymalnym zasięgu od swojego celu. Niemiecki rozwój zapalników zbliżeniowych zmagał się z osiągnięciem 60 do 70% niezawodności w warunkach laboratoryjnych. Amerykanie najwyraźniej udoskonalili technologię, produkując jednocześnie miliony pocisków do wdrożenia polowego. Niemieckie próby analizy przejętych komponentów zapalników VT ujawniły miniaturyzację i wyrafinowanie elektroniczne, których niemiecki przemysł nie mógł odtworzyć. Maleńkie nadajniki i odbiorniki radarowe wymagały lamp próżniowych mniejszych niż gumki do ołówków, wyprodukowanych z tolerancjami, których niemiecka inżynieria precyzyjna nie mogła osiągnąć w masowej produkcji. Amerykanie uprzemysłowili technologię elektroniczną, którą niemieccy naukowcy uważali za eksperymentalne ciekawostki laboratoryjne. Możliwości integracji zademonstrowane przez systemy SCR-584 reprezentowały być może najbardziej znaczącą przewagę technologiczną. Niemieckie systemy radarowe działały niezależnie, dostarczając dane ludzkim operatorom, którzy ręcznie obliczali rozwiązania ostrzału.
Amerykański system zintegrował śledzenie radarowe, obliczenia mechaniczne i automatyczne sterowanie ogniem w jeden system broni, który całkowicie wyeliminował błąd ludzki. Niemieckie loty testowe próbujące penetrować obronę SCR-584 ujawniły dokładność śledzenia, która przekraczała teoretyczne granice znanej technologii radarowej. Zmodyfikowane V1 wyposażone w sprzęt monitorujący były śledzone ciągle od startu do zniszczenia, niezależnie od zmian prędkości, wariacji wysokości czy modyfikacji kursu. Amerykański radar wydawał się utrzymywać namiar na cel w warunkach, które powinny złamać konwencjonalne śledzenie radarowe. Statystyki koordynacji baterii demonstruowały możliwości organizacyjne, które niemiecka doktryna wojskowa uważała za niemożliwe. Pojedyncze V1 były angażowane jednocześnie przez wiele baterii dział, z idealnie skoordynowanym czasowaniem, które zapobiegało incydentom ognia przyjaciela, jednocześnie maksymalizując prawdopodobieństwo zabójstwa. To wymagało wymiany danych w czasie rzeczywistym i koordynacji dowodzenia, której niemieckie systemy komunikacyjne nie mogły wspierać. Skuteczność obrony regionalnej okazała się najbardziej druzgocąca dla niemieckiego planowania strategicznego. Południowo-wschodnia Anglia, wyposażona w nakładające się pokrycie SCR-584, stała się zasadniczo nieprzenikalna dla ataków V1. Niemieckie bronie zaprojektowane do wykorzystania luk w brytyjskiej obronie były niszczone z matematyczną pewnością niezależnie od trasy podejścia, wysokości czy czasu. Niemieckie statystyki produkcyjne ujawniły ekonomiczną katastrofę niższości technologicznej. Produkcja V1 pochłonęła ogromne zasoby, wymagając precyzyjnej inżynierii dla silników odrzutowych, wyrafinowanych systemów autopilota i głowic wybuchowych. Każda bomba latająca reprezentowała znaczną inwestycję w materiały, czas produkcji i wiedzę techniczną. Amerykanie niszczyli te drogie bronie pociskami artyleryjskimi, które kosztowały ułamki wartości swoich celów. Oszacowania wywiadowcze sugerowały, że niemieckie koszty produkcji V1 przekraczały 50 tysięcy dolarów na broń w równoważnych zasobach, podczas gdy amerykańskie zaangażowania SCR-584 kosztowały około 300 dolarów w amunicji. Wskaźnik skuteczności ekonomicznej faworyzował amerykańską obronę przez czynniki 150 do 200 do 1, reprezentując przewagę technologiczną, która czyniła kontynuowane ataki V1 ekonomicznie nieuzasadnionymi. Niemieckie oceny strategiczne, ukończone w grudniu 1944 roku, przyznały, że kampania terroru V1 całkowicie się nie powiodła. Zamiast terroryzować Brytanię do kapitulacji, bomby latające potwierdziły amerykańską przewagę technologiczną, jednocześnie pochłaniając niemieckie zasoby desperacko potrzebne do konwencjonalnej obrony. Broń zaprojektowana do przywrócenia niemieckiej inicjatywy strategicznej zamiast tego zademonstrowała beznadziejność konkurowania z amerykańskimi możliwościami przemysłowymi i naukowymi.
Końcowe raporty wywiadowcze zebrane przez niemieckich analityków namalowały obraz niższości technologicznej, której ich doktryna wojskowa nie mogła rozwiązać. Amerykańska inżynieria osiągnęła precyzję w wojnie, która wyeliminowała taktyczne zalety, na których niemieckie bronie tradycyjnie polegały. Luka nie była jedynie ilościowa, ale reprezentowała fundamentalne różnice w zrozumieniu naukowym, możliwościach produkcyjnych i filozofii inżynieryjnej, których nie można było wypełnić podczas wojny. Kampania SCR-584 przeciwko V1 udowodniła, że przewaga technologiczna może uczynić wrogą broń całkowicie nieskuteczną niezależnie od ich teoretycznych możliwości. Niemieccy inżynierowie stworzyli wyrafinowaną broń terroru, którą amerykańska technologia zredukowała do drogiej praktyki strzeleckiej. Lekcja miała okazać się stosowalna do każdej kolejnej konkurencji technologicznej między niemiecką innowacją a amerykańską precyzją przemysłową. 15 grudnia 1944 roku generał Henry H. Arnold studiował końcowe raporty SCR-584 z satysfakcją. Liczby dokumentowały więcej niż udaną obronę powietrzną, pokazywały moment, gdy amerykańska inżynieria osiągnęła precyzję w wojnie, która miała na dekady przekształcić strategię wojskową. Szczytowa wydajność sektora 96,1% zniszczenia przy użyciu 3,2 pocisku na cel. Amerykańska technologia zademonstrowała skuteczność, która czyniła wrogą broń przestarzałą przez systematyczną precyzję zamiast przytłaczającą siłę. Ale implikacje wykraczały daleko poza V1. SCR-584 potwierdził zasady zintegrowanej wojny, śledzenie radarowe, obliczenia mechaniczne i zapalniki zbliżeniowe tworzące pierwszy prawdziwie zautomatyzowany system broni. Agencje wywiadowcze w końcu zrozumiały swoją porażkę technologiczną. Amerykanie nie tylko zbudowali lepszy radar, stworzyli zintegrowane systemy, które wyeliminowały ludzkie ograniczenia wykorzystywane przez niemiecką broń. Prędkość, manewrowość i zaskoczenie nie zapewniały już przewag przeciwko mechanicznie precyzyjnej obronie. Miniaturyzacja w zapalnikach VT miała prowadzić bezpośrednio do tranzystorów, obwodów scalonych i ery informacji. Co ważniejsze, kampania udowodniła, że badania naukowe i możliwości produkcyjne mogą tworzyć przewagi wojskowe, których odwaga i umiejętności taktyczne nie mogą przeciwdziałać. Wpływ psychologiczny okazał się równie druzgocący. Niemieccy dowódcy zbudowali strategię wokół przewagi technologicznej, którą amerykańska precyzja zdemolowała. Raporty wywiadowcze ujawniły demoralizację wykraczającą poza program V1. Jeśli Amerykanie mogli uczynić ich najbardziej zaawansowaną broń nieskuteczną, jaka nadzieja istniała przeciwko alianckiej inwazji? Zwycięstwo SCR-584 reprezentowało więcej niż udaną obronę. Zademonstrakowało, że amerykańskie możliwości technologiczne osiągnęły poziomy, które mogły uczynić wrogą broń przestarzałą przez precyzję inżynieryjną zamiast przewagę liczbową. Niemieckie bronie zaprojektowane do wykorzystania luk w obronie były niszczone z matematyczną pewnością, niezależnie od trasy podejścia czy czasu.
Dla niemieckich naukowców, którzy stworzyli V1, amerykańska precyzja matematyczna reprezentowała pokorne lekcje. Ich wyrafinowana broń została zredukowana do praktyki strzeleckiej przez technologię, która integrowała wielokrotne postępy naukowe w systemy precyzyjnej wojny, których niemiecka inżynieria nie mogła dorównać. Zwycięstwo było kompletne i historycznie znaczące. Amerykańska technologia radarowa ustanowiła zasady precyzyjnej wojny, które miały definiować konkurencję wojskową przez epokę nuklearną. Matematyczna precyzja, która zniszczyła 96,1% nadlatujących V1, udowodniła, że amerykańska inżynieria może osiągnąć pewność taktyczną, która czyni wrogą innowację irrelewantną. Ostatnia V1 zniszczona przez ogień SCR-584 zakończyła więcej niż kampanię terroru. Zakończyła erę, w której technologiczne zaskoczenie zapewniało decydujące przewagi. W epoce precyzji, która nastąpiła, pewność matematyczna miała mieć większe znaczenie niż możliwości poszczególnych broni, amerykańska inżynieria napisała podręcznik.